Czy witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2017 od Menela do Żulionera, sezon 6, jest się ze mną Adam.
Jestem.
Tak, i w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, nowy nabytek Adama. Zamienił tamtą ładowareczkę na tą teleskopową Manitou. No i dziś będziemy zwozić belki.
Daj sobie zobacz.
No ja dzisiaj ją pracuję, wiem, wiem. Ty tam masz New Hollandkę.
No, wiesz, jak obsługiwać?
Tak wiem, no przecież papiery mam.
To nie są proste rzeczy.
No, dzisiaj jedziemy na łąki zbierać, także no Adam już odpalił. Adam dzisiaj New Hollandkiem pojeździ. Ja Manitou zobaczę, jak się pracuje. Adam już w sumie jeździł nią, więc no. Jedziemy po beleczki dzisiaj pozbierać. Chyba na najdalsze pole pierw pojedziemy tam, nie? Jedziesz tam z tyłu?
Może być.
Jedzie. Adam, no, także fajnie, że Manitou kupił właśnie jeszcze przed żniwami, przed wszystkim, bo no będzie przydatne tutaj. Nie wiem, skąd sąsiad miał pieniądze, bo w sumie tylko dołożyłeś bardziej pieniędzy.
No to już nieważne. No i będzie się dało tym sterować, nie jak tamto.
No tamto to był niewypał, to był jakiś wynalazek, no ale nie wyszło komuś. Także... No i tak też wychodzi czasem. Także no jak już...
Uważaj na most.
Co?
Nie, prawie żeś spadł.
Co ty mówisz? Weź tu stań na środku gdzieś. Dobra, a ja już się zajmę zbieraniem. No nie owijamy także... Przejechał? Przejechał. Nie owijamy tak, że będzie łatwiej. W sensie mniej roboty jest. Że no już w sumie już żniwa praktycznie. Już się niektórzy doczekali. Już prawie, że żniwa. Tylko jeszcze trzeba tutaj pozbierać beleczki, opryskać. I...
To ja co chodzisz? To jeszcze dawaj.
Co? No, dobra, mów.
Dobra. Git.
Dobra, weź tam zapinaj je. Oczywiście pasy, nie belki.
To nie boisz się.
No. Wolę wyrazić jasno. Dobra. Ty, no teraz to będzie szło. Pamiętasz, jak zbieraliśmy ten Ursusem i tą twoją ładowarką? <laughs> Słomę? Jezus Maria.
Też szybko poszło. Dawaj, dawaj.
Na dwa, no. Jeszcze?
To jeszcze trochę. Dobra. Teraz.
Czekaj, do tego dopchać, nie?
Jest dobrze. Albo czekaj. Dobra. Kurde, co to tyle pasów?
Janek, co ty robisz?
Dobra.
Dobra, tam jest jeszcze.
Nie no, manitka. Manitka spoko, mi już się ona podoba do roboty. Wiadomo, nie będę jej cały czas używał, ale patrz, ty. Sąsiad, ja już mam do niej plany na obornik akcję.
Ja przypominam, że ty masz swojego ciągnika.
No ja wiem. Czy powiedzmy sobie szczerze, od teraz to się manitka przyda, nie? Bo zrobi nam robotę i to o wiele szybciej niż... Wiecie, bo ja nie widzę za bardzo... Właśnie, tu jest ciągnik. Nie widzę w lusterkach tu do końca. Wszystkiego tak, jakbym chciał. No i...
W końcu dojeżdżasz? Jeszcze dalej. W lewo trochę. I jeszcze trochę. Dobra.
No, nie będę dopychał. I co ja miałem powiedzieć? No, że tym nam trochę szybciej pójdzie i sprawniej będzie. Chociaż nie będzie jakichś tu nie wiadomo jakich problemów. W porównaniu jakbyśmy Ursusem i tą przykładowo Adama starą ładowarką, to jest różnica, nie? No wiadomo, też trzeba czasem nowymi sprzętami porobić. No muszę się przyzwyczaić, bo joystick w New Hollandzie będzie też. W sensie w kombajnie. Patrzysz, a przyślą bizuna.
I w prawo bardziej. Dobra. Jeszcze do przodu trochę. No dobra, nie będzie. O kur... Tylko dopchaj to trochę.
Spokojnie. No. Domyślam.
Bo wystrzeli. Dobra. Jest git.
Dobra. Dużo tych belek tutaj jest ogólnie na tym polu?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 11, 2, 3, 4, 15, 18.
O Boże. Jeszcze?
No.
Mhm. Chociaż wejść. Wejdzie? Nie chyba. Na dwa piętra?
Nie.
No to dwa piętra można zrobić, nie?
Dobra.
Mów.
Jeszcze kawałek. Dobra. Jest git.
Nie, dobra. Już miało paść pytanie, czy dopchać.
No ja tak 4 trzeba ułożyć i tyle, to wystarczy. Jakby blisko siebie układał, to może z 5 by weszło. Na pewno by weszło.
Tutaj tabelka, nie wiem, co ona tu robi. Wybrała się na jakieś Himalaje.
No.
Chciała uciec, ale... Albo ktoś kradł i akurat my nadjechaliśmy.
Żebym zostawił. Przez to błoto myślisz, żeby turlał?
No nie wiem. Patrząc na to, że jest w miarę czysta.
Dobra.
Mhm, dobra. Trzeba dopchać. Tylko teraz mam trochę... Jeszcze?
No jeszcze trochę.
Dobra. Git.
Dobra, jak będzie.
I teraz tak, muszę... Tak, tu są chyba gdzieś belki.
Nie.
<laughs> Tak.
Albo tam na górę dawaj jeszcze.
Nie no, tu jeszcze trzeba pozbierać, nie? Tych belek będzie od ciula.
No.
No. Powiem ci, kurde, sąsiedzie, że... No, w końcu tutaj zasilę swoje krowy. Aha, czyli ja już tutaj widzę, że nie zabierzemy się, mi się wydaje. Nawet na 2T, nie? Jeszcze?
Dobra. Weź, puść i się dopcha drugą.
Mhm.
O, no, nie będzie. To może trzy się tu zmieszczą te. Ty, no, może trzy wejdą.
No, zobaczymy.
Jak tu dobrze wciśniesz.
I też nie wiadomo, jak pięknie nie będziemy ładować tego. Moto, my z tym będziemy jechać tak, ile tam jest? 400 metrów?
No i tu do mnie.
500? Co?
Tu do mnie musisz w róg. No dobra. Weź to dopchaj jeszcze tu w róg. O. Jak git. Jeszcze jedna wejdzie.
No. Że też długiej drogi nie będziemy z tym pokonywać, no ale pojedynczo to wozić to była przesada. Dobra, muszę patrzeć, gdzie New Holland jest, żeby nie przyiwanić. Oj, co jest? O panie.
Co ty robisz?
Chwytak się zepsuł. <laughs> Złapał i puścił.
To jest.
Co mnie przepychasz tej belki?
Co?
Mhm. Dobra.
Dobra, tutaj wyjdzie chyba. Do góry, do góry.
Puścić?
Weź jeszcze wyżej. A, bo dobra. No i jak dasz radę, to teraz dopchaj.
No bardziej się nie da.
No dobra, niech jest git.
No to zapnij.
No i dalej.
Dobra. I to już mówisz drugie piętero. Czekaj.
Wygląda.
To musimy z tej strony położyć. <clears throat> To ma być z tej strony, nie? Jak coś. Jest.
To trochę do tyłu. Dobra. Git.
Bo tam jest ta druga, więc... A tu tam dużo jest z tamtej strony chyba, tak? Chociaż nie, jeszcze tu bardziej.
A na górze?
No.
Z 5,
No.
5, nie, 6, 7.
Łe, to tutaj idzie. Idzie w miarę ładowanie, nie? Jo, nawet 10 minut odcinka nie ma.
No to szybko idzie.
No bo Manitu, kurde, to robota idzie.
Dobra.
Już, dobra.
No.
Dobra. Chyba idealnie nawet. Tak samo jak tamta. Dobra. Teraz bym wziął tą. Ja też tutaj nie prasowałem, także jak są belki po krzakach, to ja nie wiem, gdzie one są nawet.
No to wszedł, prawie wylądowała.
W potoczku. Dobra. Dobra, tą tutaj też z przodu postawię. Mów ile jeszcze.
Kawałek. Jeszcze.
Czekaj, bo tu się, wiesz, blokuje.
Jeszcze 20 centymetrów. Dobra. Puść.
Dobra.
No nie będzie. Powiedzmy, że jest dobrze.
<laughs> Powiedzmy, że wychodzi. W miarę fajnie. Dobra, tą belkę tutaj też postawię. A może z tej strony zrobię taki rządek. O. Dobra. I potem już z tamtej będę układał. Teraz mnie musisz powiedzieć.
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze kawałek. No, jeszcze. No dobra, git.
Ło, ło, ło.
Do góry można.
Dobra. <laughs>
Dobra, nie zostaw. Będzie się trzymało.
No. Ty no idzie robota, spoko. <laughs> Że w 11 minut tyle zapakujemy. To się bym nie spodziewał. Nie no, kurde, powiem wam tak. Chyba będzie odcinek ze zbierania słomy, nie? <laughs> Bo jak to ma tak iść, to spoko, ale tak jak my się męczyliśmy praktycznie w tamtym odcinku wtedy ze słomą, gdzie w Ursusie nic nie widziałem u góry i to wszystko było na czuja.
Dawaj na tą środkową może. Jeszcze, ale tak? Albo nie, na tą na rogu daj.
No.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Kawałeczek. Dobra. Tak został. Będzie git.
Dobra.
Żeby mi się to nie wywaliło teraz, bo to z górki jest, a ty na lewo, na...
Teraz tutaj nic nie ma. Możesz poczekać, poczekaj jeszcze, bo tutaj jedna jest, nie?
No to tam jeszcze zrobimy.
To tu poczekaj z tą, nie ruszaj się jeszcze.
Ja się mu tak może na końcówkę złap, to w ten róg tu ułożysz. No to potrójny.
Może tak?
Tu wiesz. O tu.
Dobra.
Kawałek. No dobra.
O, baja chyba, co? Dobra. Teraz ty z tym spokojnie musisz tu przejechać dalej. Ty to może wejść. <laughs> Wszystko.
Wątpię. Chyba że trzeci rząd się zrobi.
No trzeci się zrobi najwyżej. No manitka powinna ten, tylko że ty potem z tym jedź z 20 na godzinę, nie?
Tak jest, tak.
Żebyś tego nie wypierdolił, bo będziemy... Ciul w te belki, ale jakbyś New Hollanda wywalił przed samymi żniwami, obawiam się, że małe problemy by były z odwożeniem zboża. Oj.
Nie co?
Ej, ona się coś słabo złapała. Halo.
Dobra.
Belko. Tak.
To jest tylko 7, to tak 3 wejdą tu i 4 na górę.
Pamiętaj, że miniaturkę trzeba zrobić. <laughs> To teraz przy tej belce się zrobi. Dobra. Czekaj, bo jak ty stanąłeś teraz? Ja muszę od tam, od tej tutaj, nie?
Dobra.
O Jezus, kurwa, teraz się tu... <laughs> Przepraszam za przekleństwo, ale pomiędzy belkami teraz muszę jeździć. Dobra. Już?
Dobra.
Mhm, czekaj, bo...
Dobra, jest git.
Nie no, dopcham ją, czekaj.
Dobra.
Dobra, czekaj, zrobimy tak. <laughs> Taktycznie przed miniaturką. <laughs> Dobra, czekaj. O Jezus. <laughs> Bożeż ty mój, tego nie widzieliście. Co tu się stało? Dobra, ładny zoom poszedł. Dobra, ty taka beleczka by tu mogła być spoko. <laughs> Dobra. Będzie napisik, tu to. Dobra, foteczka powinna pójść, tu ten jakąś tam się wciśnie. Farming Simulator 17. Dobra. O, właśnie.
Gorzej z tyłu jest.
No wiem, właśnie przypomniało mi się o niej, jak już chciałem cofać, że właśnie coś wymijałem przed samym tym.
O Jezu. O Jezu.
By się przydało, żeby na dwa ładować.
No czy ja wiem? Idzie w miarę sprawniej tak. Na dwie manitki, o, to jo.
Dobra, weź to lekko puść. Może da radę. Weź to ściśnij, no bo dopchaj tylko.
Dobra. To już lata praktyk takie ładowania.
Dobra, git.
Wydaje mi się takie 5 lat temu to byśmy tak nawet nie załadowali tego. <laughs> Co? Jak myślisz?
Nie, jak nie dałoby rady.
Co?
Dałoby radę.
Wydaje mi się bardziej byśmy się męczyli, jak już teraz przykładowo. Jest prościej, nie? Ja już jestem tak jakby na początku to pamiętam.
Bardziej w lewo może. Albo dobra, dopchaj tylko.
Pamiętam na początku miałem kierownicę, to nie ładowałem tak, nie?
Dobra.
Bo ciężko mi było się przestawić. A to cztery wejdą tak do góry, jedna koło drugiej, nie?
No, powinno.
A kurde, mordo, tak nie przejeżdżę, bo ja tu nie musiał pomiędzy belkami się
Jest git.
napierdzielać.
Ostatnie 4 i jazda.
No i spierdzielamy. To w sumie jest największa łąka, więc mów mi tam, bo ja
Ale w prawo może jeszcze. Kurde, bo ja tu wskoczyć nie mogę, na nie za wysoko jest. Jeszcze w prawo możesz. No dobra, i puść. Jest git.
tam pasem złap. <laughs> No przecież te pasy są, bo bez tych pasów to też... To te pasy tak ułatwiają rozgrywkę. Bez tych pasów to ja już sobie nie wyobrażam. Dlatego w 15 już jak wyszły tu pasy i się grało już chwilę w 17, to już w 15 się nie chciało grać. W sensie ładować, ani nic.
No, jeszcze, jeszcze trochę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra. Być może. I dobra. I możesz to dopchać.
No tylko wiesz, że ja tu teraz widzę przez kratkę taką u góry, nie? To już jest trochę inaczej.
Okay. No dawaj, dawaj jeszcze. Dobra. Git.
No muszę też patrzeć na to, że ty czasem z opóźnieniem gadasz, nie? <laughs> Ja muszę mieć na to też uwagę, że ty jak powiesz dobra, to...
Ja powiem jeszcze, a ty pół metra podjedziesz.
No tak.
<laughs>
Zanim ty powiesz dobra, to już jestem, belka już wylatuje, nie? <laughs> Ja, ale tu się, kurde, zrobił. No musisz powolutku jechać tak naprawdę, bardzo. Żeby tego nie wywalić.
Prawo, prawo.
No.
I prosto.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, jest git. Minimalnie możesz dopchać.
Czekaj. Bo, dobra, dopcham tak, bo ja już przez tą kratkę nie widzę, nie?
Weź trochę.
U góry.
Dobra.
Dobra.
Git.
I ostatnia. <clears throat>
Ostatnio jedziemy.
No ja już, wiesz, jakby patrzeć muszę na maksa w górę. To jest ta kratka i ona fajna, bo dla bezpieczeństwa, żeby szyba się nie zbiła, jak belka mi się czy coś wypadnie. Nie? Ale pod tym względem to trochę przeszkadza. Dobra.
Tutaj tak chyba pomiędzy postawisz. Będzie git.
Jo, chyba nie ma co kombinować, nie?
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze trochę.
Ty tam nie stoisz?
Dobra, jest git, jest git.
O Jezu. Ale to zapnij szybko. Dobra. I zwijamy.
Tak jakoś się przyjęło. Jeszcze jedna by się zmieściła.
No gościu. Dawaj. Ten. Będę za tobą jechał, będę cię asekurował. Tylko spokojnie. Najlepiej sobie tempomat ustaw.
Na 50.
Da. Dobra. No to jest i tak największy transport, bo raczej więcej belek nie ma nigdzie. Potem będziemy wozić pewnie max po 2T. No ale tu już Janusze po prostu chcieli wziąć i co tak szybko. Tam jest mostek.
Właśnie się zorientowałem. Trzeba łuk wziąć niezły.
No, byś się w ten mostek zmieścił. Nie no ty, w 15, no tak lekko ponad 15 minut ładowania. Wejdzie, przejdzie cały ten? Jo.
Jedzie? Już.
No ja tu manitką to skręt na osi tu ładnie pójdzie. Uważaj, żeby cię tu nigdzie nie wybiło. Gdzie już możecie rączki na żniwa zacierać już. <laughs> W następnym tygodniu będą najprawdopodobniej, bo w tym to jeszcze mamy opryski i jeszcze jedna rzecz do zrobienia jest, także jeszcze takie dwa odcinki. <laughs> A dużo w sumie nie, nawet jakbyśmy po tym maratonie nie... Czy ten maraton by nie miał sensu, jeżeli byśmy przykładowo nie nagrywali cały czas w tygodniu, że dwa odcinki wychodzą, bo byśmy i tak nie nadrobili, nie? Bo jednak trochę tej roboty jest.
No.
Wydaje mi się nawet teraz te żniwa też będzie trzeba robić po dwa odcinki, bo jak będą trzy odcinki ze żniw, z koszenia plus prasowanie i te sprawy, to i tak będzie ciężko potem nadrobić.
Jak to wjeżdżać teraz?
No tak, ale
Co, czekaj, bramę sobie muszę otworzyć.
jak ty chcesz z której strony wjechać?
Cofnę chyba. O ile tutaj wyrobię. No, trochę kiszonki jest odebrane, tutaj nie wiem wyjechać.
Jo, jo, jo. Kiszonka trochę zeszła.
No bo zaraz zawadzisz. Adam ma też łatwiej, bo nie gra na kierownicy, tylko sobie klawiaturką cyk, pyk, pyk. To jest trochę łatwiej niż tak jak masz 900 stopni, już przekręcisz, ona lekko pójdzie, no już trzeba majstrować.
O, nie przejechałem, kurde. Tego drzewa nie zahaczę?
Tutaj zawadzisz, czekaj. Musisz do prawej bardziej, bo tutaj zawadzisz tymi belki. Belki trochę wystają. Ja na odcinku bym się za takie rzeczy nie brał, bo by mnie coś wzięło, nie? Dobra, przejdzie. Teraz tylko odbij trochę w lewo, bo brama jest, nie?
Właśnie brama.
Najlepiej jakbyś tak cofnął ładnie i cofnął, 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 bo jeszcze trzeba manitu wjechać, nie? Dobra, teraz go znowu wyprostuj. Teraz jak już w miarę weszło w te, to... No pewnie będziemy je rzucać tutaj, te belki, no 6 ich zostało i po prostu te belki się potem, no, że tak powiem, potem je weźmiemy, no pierw wrzucimy te, żeby była w miarę duża kupa z tego i wszystko.
Dobra, weź tu przejedź, ja się wtedy wyprostuję, dasz radę? Bo ja tu <laughs> trudno będę miał, żeby co naprostować inaczej.
No. Dobra. No ja nie.
No to przejedzie. Dawaj, na maksa lewo.
Dobra. Sobie staniema.
Dobra, git jest.
Dobra, zgaszę manitu i to sobie już poza odcinkiem zrobimy. Dobra, także wydaje mi się, że to było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych filmów na moim kanale. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Papa. Myślę ze mną Adam.
Byłem.
Był.
Nie.
Dobra. Cześć, cześć. <laughs>